Dobra. Ja siemanko, z tej strony ja, Nastka, witam was na moim kanale.
Siemano, Laska.
Oj, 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 przepraszam was, ale dzisiaj gramy sobie z moim kolegą Dominikiem. Przedstaw się.
No hej.
To było długie przywitanie, no hej.
Hej.
Bardzo długie. Ale dobra, dzisiaj gramy w chowanego Berka Kibelka. To nie jest...
No graliśmy już.
To jest mój kolega, tak wygląda w Roblox.
A ty mnie patrzysz?
No, <laughs> patrz, no, ciebie patrzę. Ale dobra, dzisiaj gramy w Berka chowanego, bo chowamy się.
Patrzę to i Ale my jesteśmy tu jakby to zmniejszeni, znaczy maluczny.
Tak.
Widzicie?
Wszystko tu jest <laughs> większe.
Takie duże.
Jak wiecie, jak oglądacie Berka Aferkę, dajcie łapkę w górę i subika i dzwoneczka. I napiszcie w komentarzu, jaki mamy kolejny filmik z Robloxa nagrać. I w ogóle, czy macie Roblox?
Pytanie.
Tak.
Jezus,
A jeśli oglądacie Werkę Aferkę, to wiecie, że to już nagrywała na YouTube'a, więc chyba wiecie, o co chodzi w nim i może sami graliście już.
Stare urządzenie takie rolnicze jakieś.
No i wiecie. A to jest Miś Teddy. <laughs> Berek Kibelek to jest on. To nie jest, pamiętajcie widzowie, to nie jest Berek. To jest Berek Kibelek.
Paweł, na półtorej godziny jak
No to jest Berek Kibelek. Bo w kibelku w kółko siedzi. No to Berek Kibelek.
O, bo ty siedzisz.
Nie zaszkodzi, Pawełku. Nie zaszkodzi.
Ja nie siedzę, ty siedzisz.
<laughs> Dobra, no koniec rundy i wygrałem.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Wy tu widzicie ile czasu, a tu widzicie moje klejnociki. Tak dużo ich mam, widzicie? 280. A tutaj mamy zaraz czas.
Ja mam mniej.
On ma więcej, on ma prawie 50, 500, 500, 500. A ja mam 2, 8.
Bo to ja po marszu 500.
Tak. Kitchen!
O, moja ulubiona mapka prawie.
Moja też.
Moja ulubiona. O nie!
Nie, ja nie, ja nie, nie, ja nie chcę być.
Ja nie, ja nie! Ale było śmiesznie, jakbyś to była.
Ale ty jesteś.
Ale nie będziesz akurat, bo już są.
Ta, ty będziesz. <laughs>
Ani mi się was. To cię złapię za to.
O nie! Albo mnie łapiesz i nie gram, albo mnie nie łapiesz i gram. <laughs> No nie, widzicie, jak mi się psuje zawsze kamera? To jest porąbane.
Bardzo ci się nie psuje.
Dobra, ja idę sobie do kioska.
13 minut.
Ja idę do piekarnika.
Ja idę na krzesła.
Idę się ugotować.
Człowieku, ty się
Idę się ugotować.
O, monetka była tu, ale jaja.
Będę miała tu... Patrzcie na to. Tu trzeba przybliżyć sobie kamerkę. No znowu mi się zepsuła kamerka.
Ja biegnę, bo tu wstałem.
Gdzie tu się wchodzi? Halo.
Bo ja tu spadnę, bo tu
Ale to jest za ciężkie na mój sprzęt.
Jest Roblox.
średnie. Ja nie padnę.
O nie, widzicie, jak mi się zepsuła kamerka? I teraz mnie złapie, help me.
Widzicie?
Mnie chyba jaką pierwszą złapię, choć ja się schowałam teraz. Więc mnie widać nie będzie. On jeszcze ukryty, zobaczymy.
Ja będę trzymał palec, a ty będziesz chuchał na niego.
A ja nigdy się nie dostanę.
Skąd się
Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du.
Ja tu sobie tak skaczę, nie? To ja zaraz mnie złapię.
Mnie też, bo ja tutaj jestem i się trochę boję stąd i ruszyć w ogóle.
Tam jesteś?
Co?
Tam jesteś?
No ja jestem w piekarniku.
Ale mam monetek chyba dwie albo trzy. 2, 3,
A ja jestem w piekarniku.
o 4, 5, 6. <laughs>
On ma pełno monetek, a ja nie. Patrzcie, berek, a ja jestem tu.
Ej, teleport!
Boję się, bo jestem w... O nie, wyszłam, help me. O, trzeba się schować.
O, ile monetek!
A ja się tu schowałam, widzicie, jestem w piekarniku.
Teleportowała mnie do monetek.
Zamknijcie ten piekarnik, błagam was. Błagam was.
Dobra, ja, a pewnie na stół może się
Oj. No. Błagam, błagam, błagam. Nie wiem, co błagam, ale błagam, nie złapcie mnie, bo ja jestem w piekarniku.
Ile tu monetek zawsze jest? Będę tu chodził.
W piekarniku zawsze jest jedna.
No zawsze, no a tutaj pełno.
Dlaczego ja wyszłam do piekarniku? On mnie tu w trymigu zobaczymy, podglądniemy. On jest na samej górze tych szafek. Na samej górze. A ja jestem tu.
Ja na stoliku jestem.
A ja jestem w piekarniku.
To... Nie wiem. Ja nie mówię!
I mnie właśnie... Co?
Ja nie patrzę.
A mnie zabił. A ja cię widzę, jesteś za kwiatkiem.
Serio? I tu jest teleport.
Przepraszam, jestem chora. O, gdzie... No właśnie on tam był, więc uważaj. Dobra, zobaczymy się, kiedy będzie koniec rundki, bo po co przedłużać, więc widzimy się za...
Czułem.
Dobra, jesteśmy. Już będziemy grać znowu.
A czemu mam mniej monetek?
Haha, masz mniej. Błagam jakąś fajną mapkę, proszę. Nie, tylko nie kitchen.
To koniec.
Co się to tak długo losuje? O!
Trzyma, czy on da radę dźwigać?
Tak to było. No i znaleźć ładny.
Ja nie chcę. Ja chcę, żebyś ty był.
Zobaczę co jak.
Nie graj.
O nie, jaki debilek. Debilek, debil.
Ja nie chcę się mam być bardzo.
Taki właśnie byś był, jakbyś był na początku, to tak byś wyglądał.
Na początku sam.
No to byś tak właśnie wyglądał. O nie, ja spadnę, bo mi się widzicie, widzowie, jak zobaczysz na moim kanale, to mi się kamerka zepsuła. Dobra? To sobie zobaczysz, dobra? No nie, i spadłam jeszcze na sam dół, ekstra.
Ej, mam 3 momenty.
Oś. To nie zadziałało, jak mnie zabił. Dobra, będziemy tu i widzimy się, kiedy może już mnie złapie, albo kiedy będzie nasz koniec. To już zaraz. Mam jeszcze dla was fajny challenge. Powiedzcie, ile mam tutaj? Tutaj o monetek. Wpiszcie w komentarzu. Macie na to jeszcze 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Kto wstawił 281, ten ma rację, więc zalajkuję. Dam sobie serduszko i dam łapkę w górę dla was, kto odgadł. I kto napisał mi, że ten, jaką grę teraz mam zagrać i czy ma Robloxa, też dam wam serduszko i łapkę.
Ciekawe, kiedy będziecie oglądać.
A więc jeszcze mnie nie złapał Berek.
Subskrybujcie najbardziej. Nie łapki w górę, tylko subskrybować najbardziej.
Nie, łapki w górę są lepsze.
Dobra.
Dobra, ale takim miłym akcentem, dopóki mnie jeszcze Berek nie zabił. Już się pomalutku żegnamy, więc papatki! Buziaki!